Przez kilka lat stosowania tej metody u swoich pacjentów pomogliśmy im wycofać wiele chorób i odstawić masę leków. Przez te lata dopracowywaliśmy tę metodę, aby przynosiła szybsze efekty i długoterminowe zmiany. Niniejszy rozdział jest wynikiem naszego wieloletniego doświadczenia i dopracowania tej metody oraz analizy niezliczonych badań naukowych. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, od czego zacząć, to specjalnie dla Ciebie napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń.
Znajdziesz w niej wszystkie informacje niezbędne do tego, aby odzyskać zdrowie metaboliczne i zdrowo schudnąć.
Aby ją kupić, rozwiń opis tego filmu i kliknij w link.
A jeżeli jesteś z nami od dłuższego czasu i podoba się Tobie to, co robimy jako znani youtuberzy,
Znani youtuberzy, to ta książka na pewno się Tobie spodoba.
kupując ją wspierasz naszą niezależną działalność edukacyjną, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Można pięknie żyć.
Można pięknie żyć. Metoda odchudzania braci Rodzeń w końcu ściąga.
A pamiętasz, jak pisaliśmy ten rozdział, nie?
Metoda odchudzania braci Rodzeń w końcu ściąga z Was poczucie winy, którą obarczani byliście przez wiele lat, stosując się do innych zaleceń. Dlatego bardzo ważne jest to, aby stosować ją zgodnie z opisanymi poniżej etapami, po kolei, bez pośpiechu, ustalając w głowie perspektywę długoterminową. Uczcie się tej metody, popełniając błędy. Nie ma ludzi idealnych. Pamiętajcie, że droga na skróty często prowadzi do krótkotrwałych efektów, ale w tej sytuacji i w tej metodzie nie zalecamy jej. MOBR to styl życia, nauka nowego sposobu odżywiania, a także radzenia sobie z emocjami. To przestawienie organizmu na naturalne umiejętności informowania Was o tym, czego on potrzebuje w konkretnym momencie. Dzięki tej metodzie Wasz organizm odzyska umiejętności, które zatracił i o których zapomniał, i będzie je sprawnie wykorzystywał.
Czas na zmiany. Czas na wielką przygodę oraz nowe piękne życie w zdrowiu metabolicznym, bez chorób przewlekłych.
Bez chorób przewlekłych.
Łukasz, my tu poważną robotę robimy, a nie ty tu sobie jakieś żarty stroisz.
Blask. To nie są żarty, to jest pasja.
Gdzie jest Krzysztof? Zaczynamy nagrywać audiobooka.
Ja na pewno muszę zalać kawę, nic nie muszę, ale pójdę zalać kawę.
Właśnie, bo to już się tam...
Ała.
To nie było śmieszne.
Szeroki jest.
To nie było śmieszne.
Trochę było.
Trochę było, no.
Ale ciebie nie zabolało, przestań, jakby ten, poczułeś aparat.
Jeżeli jesteście w trakcie metody odchudzania braci Rodzeń i chcecie wykonać kontrolny pomiar krzywej insulinowej, pamiętajcie, żeby zwiększyć ilość węglowodanów nieprzetworzonych, np. borówki amerykańskie, kasze, owoce, warzywa, ryż brązowy, przez 7 dni przed pobraniem.
Tam takie szczegóły są nieistotne.
Bo to nie, bo to było chyba w formie jeszcze tej takiej dyskusji. Tak. To ja zaczynam i lecę.
Mhm.
Interpretacja badań. Dawkowanie. Witamina D w odchudzaniu.
Otyłość i insulinooporność są ze sobą ściśle powiązane. Stwierdzono odwrotne korelacje między stanem witaminy D a wskaźnikami otyłości. Czyli im mniej w organizmie witaminy D, tym większa szansa, że przytyjecie. Ostatnie odkrycia sugerują, że podłoże molekularne rozwoju insulinooporności jest związane właśnie z niedoborem witaminy D.
Analizując wyniki badań przedstawionych i
podstawowych.
Analizując wyniki badań podstawowych i klinicznych, stwierdzamy, że niedobór tej witaminy może być jednym z kluczowych czynników wyzwalających insulinooporność, otyłość. Reasumując, jeżeli chcecie zdrowo schudnąć, zmierzcie sobie poziom witaminy D3 25OH i uzupełniajcie ją w odpowiedniej dawce, dążąc do poziomu 60 do 90 nanogramów na mililitr.
Dobowe dawki witaminy D dla zdrowej populacji. Zalecenia, które daje tak zwany system, po naszemu Matrix, są zagmatwane, skomplikowane, a przede wszystkim niedostosowane do aktualnej wiedzy.
No to co, słuchajcie, Drugi dzień.
Rynek oceni.
Drugi dzień.
Rynkiem jesteście wy, czyli wy ocenicie, czy dobrze nagrywamy, czy jest ok, czy to, co panowie się tutaj wymądrzają, że nie jest okej.
No jak, co mówisz, że rynek oceni, jak Krzysztof ocenił.
Fantastycznie, będzie fantastycznie.
Rynek Nie wy, tylko rynek jest kawałek dalej, tam dosłownie 200 metrów.
A ty co myślisz? Też myślisz, że
Ale fajnie wygląda to.
No,
Pewnie, że tak, no bo ma fajną twarz.
No.
To.
Nagrywamy.
No.
Plan jest taki, panowie, pogadajcie sobie na własnym kanale, to jest nasz kanał.
Właśnie, jaki jest plan?
Plan jest taki, że dzisiaj dogrywamy ile się da, mam nadzieję, że do setnej strony dojdziemy. A cel jest taki, żeby do 7 listopada nagrać całego audiobooka, ale zależy to od dostępności tego studia, czyli właściwie od nich. Jeżeli nie zdążymy, to przez nich.
To jest ich wina. To a teraz ty możesz powiedzieć.
Bierzemy to na siebie. Dziuba, Studio Leszno.
Kłamią.
Ale Byle nie mylili nazwy studia.
Skasuj to, skasuj to. To my mamy rację, nie oni.
Tak, nie.
Waglers i Equar, ponownie analizując dane wykorzystywane przez Instytut Medycyny, wykazali, że 97,5%
90.
7,5% tom osób,
To ty doczytaj, a potem ryzyko zgonu.
97,5% procentom. Karolu, drugi, Krzysiu, Christopher, 97,5% osób? Pół procentom? Mać, nawet on nie wie.
O, ja nie mów tak. Poza tym ja to cały czas nagrywam.